Siemano, witam was wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest taki specjal konkurs, w którym jest do wygrania, macie do wyboru A. Mirror's Edge, B. Dead Space, C. Medal of Honor dwa tysiące dziesięć i D. Trine jeden. Tak, cztery gry do wyboru. Więc co trzeba zrobić? Po pierwsze trzeba subskrybować kanał, po drugie dać like pod tym filmem i po trzecie nie, nie dać komentarza, tylko mm, zrobić jakiś fanart, rysunek, grafika kanału. Jakoś, żeby to się zmieściło na kanał. Albo nie. Obojętnie jaki fanart związany z kanałem. Może to być rysunek, może to być obrazek do kanału, może to być, nie wiem. Myślenie wam pozostawiam, więc dzięki. Konkurs będzie trwał do dwudziestego drugiego. dwudziestego drugiego wybiorę coś z tego. Może się jeszcze zała-, załatwię drugie miejsce. Więc dzięki za uwagę, na razie.